Według wielu wersji mitologii greckiej, między innymi według teogonii Hezjoda, na początku był chaos. Przez niektórych jest on określany jako istota boska, przez innych jako wielka otchłań cechująca się mocą twórczą. Z chaosu, według teorii Hezjoda, wyłonili się pierwsi bogowie: Uranos, czyli niebo, oraz Gaja, ziemia. Zrodzili oni trzy rody bogów, sześć par tytanów, cyklopów i sturękich olbrzymów. Wśród tytanów mamy sześć postaci płci męskiej: Okeanos, Kojos, Krejos, Hyperion, Japetos i Kronos oraz sześć tytanid, czyli postaci płci żeńskiej: Tetyda, Foibe, Eurybia, Klimene, Teja i Reja. Niektóre źródła podają też Azję. Najstarszym z tytanów był Okeanos, uważany za boga potężnej rzeki opływającej całą ziemię. Jednym z ważnych elementów był też czas. Z chaosu wyłoniły się noc, Erebos, czyli uosobienie mroku i ciemności, dzień, powietrze. Były to różne abstrakcyjne, bezosobowe istoty. Pojawiły się także inne bóstwa abstrakcyjne, jak Nemezis, Moiry, Niezgoda czy Starość. Według wierzeń Orfików z chaosu wyłoniło się jajo, z którego wykluł się Eros, istota o cechach obu płci i posiadająca skrzydła, która oddzieliła niebo i ziemię powstałe z połówek skorupek jaja. Tyran Uranos, obawiający się utraty władzy i niezadowolony ze swojego potomstwa, odrażających cyklopów i sturękich, wtrącił je do Tartaru, podziemnej czeluści. Gaja go za to znienawidziła i uknuła spisek, do którego wciągnęła najmłodszego z tytanów, Kronosa. Ten napadł na ojca i przejął władzę. Z krwi zranionego przez syna Uranosa powstały trzy boginie zemsty, Erynie o wężowych włosach. Początek bogów to jednocześnie początek świata. Powstały ziemia, niebo, słońce, deszcz, rzeki, skały, jeziora, śnieg, dzień, noc, wszelka roślinność i zwierzęta.
Nad tym światem panował Kronos, który był despotą jak jego ojciec, wraz z Reją, swoją małżonką. Kronos stale obawiał się, że spełni się klątwa, jaką rzucił na niego Uranos. Według innych źródeł była to przepowiednia jego matki, a dotyczyła ona tego, że królewską władzę miał mu odebrać jego własny syn, tak jak Kronos odebrał władzę swojemu ojcu. I dlatego pięcioro dzieci, jakie urodziły się ze związku z Reją, Hades, Posejdon, Hestia, Demeter i Hera, zostały pożarte przez Kronosa. Przy szóstym dziecku Reja zamiast niemowlęcia podała mężowi kamień owinięty pieluszkami, który władca połknął. Wtedy jego żona zeszła z synkiem na ziemię. Nadała mu imię Zeus i zostawiła pod opieką nimf górskich. Dziecię to wykarmiła koza Almatea, którą chłopiec bardzo pokochał. Błogosławiąc odłamany róg Amaltei, zmienił go w róg obfitości, napełniający się tym, czego zapragnął jego posiadacz. Mały Zeus otaczany był miłością i czułą opieką całej przyrody, a także nimf i kapłanów Rei. Warto też wspomnieć potomstwo innych tytanów. Hyperion i Teja spłodzili takie bóstwa jak Helios, Selene i Eos, czyli opiekujące się ciałami niebieskimi. Japetos i Klimene zostali rodzicami Prometeusza, Epimeteusza i Atlasa. Kojos i Foibe spłodzili Leto, matkę Apollina i Artemidy. Natomiast Okeanos i Tetyda mieli liczne potomstwo zwane Okeanidami.